W tym filmiku porównamy dwa tanie smartfony dual sim z Androidem. Pierwszy to 5-calowy goclever Fone 500, drugi natomiast 4,5-calowy MediaDroid Imperius Aero. Obydwa urządzenia pracują na tym samym procesorze MediaTek MTK6577 wspieranym przez 512 MB RAMu oraz działają na Androidzie 4.0.4. Są wyposażone w Wi-Fi 802.11n, Bluetooth i GPS. W akcesoriach znajdziemy ładowarkę, przewód USB i słuchawki, które są wykonane niekoniecznie z najwyższej jakości materiałów. Aspekty na plus dla Fone 500 to lepsza wydajność. Porównaliśmy urządzenia w benchmarkach zarówno w Antutu, jak i Quadrancie. Okazało się, że goclever uzyskał nieznaczną przewagę. Różnica prędkości działania nie jest zauważalna w menu, jednak przy uruchamianiu nowszych gier można zauważyć, że nieco szybciej wczytują się one na GoCleverze niż na Imperiusie. Większa, nieco dłużej trzymająca bateria. Przy minimalnym użytkowaniu Fone 500 wytrzymał 3 dni bez ładowania, Imperius niestety tylko 2 dni. Szybszy transfer plików przez USB. Spróbowaliśmy skopiować jeden większy plik do pamięci wewnętrznej. Na GoCleverze trwało to 82 sekundy, natomiast kopiowanie tego samego pliku do Imperiusa zajęło aż 120 sekund. Minusy GoClevera. Słaba antena GPS. Złapanie fixa trwa dość długo, a podczas szybkiej jazdy samochodem jest to praktycznie niemożliwe. W otwartym terenie po ustaleniu lokalizacji podczas 20-minutowej jazdy rowerem goclever zapisał niemal identyczną trasę na mapie jak Imperius. MediaDroid stosunkowo szybko znajduje satelity GPS. Brak domyślnie zainstalowanej klawiatury z polskimi znakami. Aby wpisywać polskie znaki, musimy specjalnie doinstalować dodatkową klawiaturę ze sklepu Play. Brak diody powiadomień. Niestety po spojrzeniu na leżący telefon na biurku nie dowiemy się o nieodebranym połączeniu czy nieprzeczytanej wiadomości. Za każdym razem musimy podświetlić ekran, by to sprawdzić. Aspekty na plus dla Imperiusa Aero. MediaDroid obsługuje pasmo UMTS 900 MHz, dzięki czemu mamy możliwość używania karty Aero 2 z darmowym internetem. Już nigdy więcej opłat za pakiety internetowe. Teraz możesz być cały czas online niemal w każdym zakątku Polski. Aparat w obydwu urządzeniach robi zdjęcia o takiej samej rozdzielczości, jednak w Imperiusie są one wyraźniejsze, zapisywane z mniejszą kompresją. Widać to na testowanych fotografiach. Tekst na zdjęciu wykonanym przez Imperiusa możemy odczytać bez większego problemu. Jednak na zdjęciu zrobionym przez Fone 500 jest prawie niemożliwy do odczytania. Dużo lepszy wyświetlacz wykonany w technologii IPS zapewnia ładniejsze i żywsze kolory w stosunku do GoClevera. Większa gęstość pikseli na poziomie 247 ppi sprawia, że obraz jest wyraźniejszy niż na Fone 500, gdzie liczba pikseli na cal to około 186. Żywsze kolory przekładają się na nieco słabsze podświetlenie. Ekran GoClevera ma bardziej blade kolory, ale po maksymalnym rozjaśnieniu wyświetlacz jest lepiej widoczny w słoneczne dni. Minusy Imperiusa.
Dotykowe klawisze pod ekranem często nie reagują na dotyk. W GoCleverze nie ma tego problemu. Słabe wykonanie obudowy. Gniazdo USB jest schowane za głęboko w obudowie, przez co nie ma możliwości podłączenia standardowego kabla USB od innego smartfona. Dodatkowo obudowa jest zaprojektowana tak, że nieco przysłania diody aparatu, przez co świecą one słabym światłem. Ciężko wciskające się przyciski od zmiany głośności. Dodatkowo słychać przy tym trzeszczenie słabo spasowanej obudowy. Wspólne minusy. Bardzo dużym mankamentem jest słaby system ładowania. Obydwa smartfony potrzebują około 5 godzin, żeby naładować baterię do pełna. Dodatkowo w momencie, gdy bateria padnie całkowicie, aż urządzenie się wyłączy, po podłączeniu ładowarki nie włączymy go od razu. Musimy poczekać około 10 minut, aż bateria się trochę podładuje. Dopiero wtedy będziemy mogli go uruchomić. Ani MediaDroid, ani goclever nie nadają się do słuchania muzyki na słuchawkach. Fone 500 ma wtyk słuchawkowy umieszczony na zaokrąglonej krawędzi i w momencie, gdy trzymamy urządzenie w kieszeni spodni, słuchawki potrafią nie łączyć i przerywać. Natomiast w Imperiusie po podłączeniu słuchawek Jace'a czy Sennheisera słychać takie dziwne pukanie, którego nie ma w tanich słuchawkach dołączonych do zestawu. Wracając do opcji Dual SIM, znalazła się też jedna wada. Wśród wszystkich Dual SIMowców wyróżniamy dwa typy. Podczas gdy rozmawiamy przez jedną kartę SIM i ktoś próbuje do nas dodzwonić się na drugą kartę SIM, telefon informuje tę osobę albo sygnałem zajętości, albo brakiem dostępności. Zarówno goclever, jak i MediaDroid daje sygnał braku dostępności, czyli tak jakby telefon był poza zasięgiem lub karta SIM w ogóle nie była do niego włożona. Podsumowanie. goclever jest większy i cięższy. Przy rozmiarze 5 cali zaczyna przypominać tablet. MediaDroid jest lżejszy i smuklejszy, lepiej leży w dłoni. To dwa niedrogie smartfony z dużym wyświetlaczem o całkiem przyzwoitej wydajności za przystępną cenę. Obydwa działają w trybie dual SIM. Na pewno zaspokoją ludzi pracujących, którzy już nie muszą nosić dwóch telefonów, aby korzystać jednocześnie z numeru służbowego i prywatnego. Co więcej, nawet jeśli korzystasz tylko z jednego numeru i chcesz być cały czas online, a nie masz wystarczającego pakietu internetowego w swojej taryfie, to jest to idealne rozwiązanie dla Ciebie, o czym sam się przekonałem. Możesz śmiało zakupić drugą kartę SIM u innego operatora specjalnie do internetu, gdzie znajdziesz kilkugigabajtowy pakiet za kilkanaście złotych. W Imperiusie za około 27 zł możesz mieć internet bez abonamentu i bez opłat przez kilka lat, dzięki obsłudze Aero 2. Który smartfon Ty byś wybrał? Napisz w komentarzu na blogu Android Portalu. Więcej recenzji znajdziesz na androidportal.pl.